Aura osoby, charyzma osoby w świecie publicznym często powoduje, że tylko przy niej pozostajemy, a nie schodzimy głębiej. To widać w naszej kampanii prezydenckiej. Ludzie nieraz śmieją się z osób, które chcą głosować na przykład na Sławomira Mentzena i są takie wywiady w internecie, zresztą pewnie nie tylko na niego, ale akurat takie są ostatnio popularne, kiedy ktoś pyta, na kogo chcesz głosować? Na Konfederację i na Mentzena. A dlaczego? A więc najpierw jest twierdzenie tak, popieram tę osobę, ale później, kiedy jest pytanie analityczne dlaczego, to bardzo trudno jest tym osobom to wytłumaczyć, bo są pod wrażeniem osobowości, bo są pod wrażeniem aury, bo są pod wrażeniem charyzmy. Tak jak mówię, mówi Dukaj, w świecie postpiśmiennym przeżywamy człowieka, a nie słowo. I to może być groźne, dlatego że jeżeli jesteśmy skupieni na człowieku, to on może nam zawrócić w głowie. To trochę tak jak w jakiejś relacji miłości. Ktoś jest tak zakochany, że jest ślepy, zaślepiony. Mówi się nawet, to, że można być ślepym z miłości. Można się zakochać na zabój i wtedy nie ocenia się racjonalnie tego, co ta osoba robi, co ta osoba mówi. W polityce i w życiu publicznym też tak może być. Możemy podziwiać kogoś tak mocno, że właściwie na dalszy plan spychamy to, co on mówi i co planuje. I to jest tendencja niebezpieczna. I to jest tendencja niebezpieczna, dlatego że ona jest bardzo charakterystyczna właśnie dla tych przywódców populistycznych. To oni są osobami, z którymi łatwo się utożsamić. Właśnie one udają osoby z ludu, osoby, które są blisko ludzi, chociaż nie zawsze są. No, dla mnie zawsze fascynujące jest to, w jaki sposób Donald Trump, który jest milionerem, jeżeli nie miliarderem, jest przez ludzi używany jako, uznawany jako, czy widziany jako swój chłop. No może dlatego, że prosto mówi. To jest jeden ze sposobów, ażeby być blisko ludzi. Ale to jest zadziwiające, jak to się zdarza, że ludziom przesłania oczy ta osoba, którą widzą, podziwiają i nie schodzą głębiej w analizę tego, co ona mówi.